Więc hej, y, moi kochani, y, dziś pokażemy Wam wyzwanie
Jest wyścig.
wyścig, czyli kto szybciej wypije. My tu akurat mamy taką pyszną owocową herbatkę i gdy, no, gdy odliczę trzy, cztery, zaczynamy, dobrze?
Jest trzy, cztery, start.
Jak powiem start. trzy, cztery, start.
Popłakałam się. <laughs> Jaka czerwona jest.
Albo że ty to będziesz się zrobić.
Ja się prawie zadławiłam, ale przestałam. Dlatego, bo wzięłam sól zaraz po tej herbacie.
Okej.
A jeszcze wcześniej wzięliśmy te ciastka jedliśmy.
Dobra, więc wygrała Wiktoria.
Remis. No kurde, co ja?
Nie, ty wygrałaś.
Remis, bo ty się zadławiłaś.
Może ja to wyciąłem?
No.
Bo rozlałyśmy przy tym troszkę. Troszkę za dużo. Okej, więc to by było na tyle. Żegnamy się z wami.
Czekajcie do następnego.
Tak, i piszcie nam na dole,
Jakie filmiki.
tak, jakie filmiki y, możemy zrobić <clears throat> następnie. I y, lajkujcie, subskrybujcie i żegnam się z wami bardzo, bardzo serdecznie.
I komentujcie.
I żegnam się z wami bardzo, bardzo serdecznie. Pa!